Wrap B L T. Jego nazwa to skrót od angielskich słów trzech głównych składników: bekonu, sałaty i pomidora. W tym odcinku zapraszam na wrapa B L T z soczystym kurczakiem. Potrzebuję placki tortilli, piersi z kurczaka średniej wielkości, fix soczysty kurczak z patelni z papryką i rozmarynem Knorr, wędzony boczek, awokado, pomidora, sałatę lodową, sos sałatkowy czosnkowy Knorr, majonez oraz oliwę. W pierwszej kolejności do miski wlewam oliwę oraz łyżkę wody, po czym wsypuję fix Knorr. Wszystko dokładnie mieszam. Umyte i oczyszczone piersi z kurczaka delikatnie rozbijam młotkiem, po czym zanurzam w marynacie. Następnie umieszczam mięso w torebkach do smażenia, zamykam je, przekładam na średnio rozgrzaną patelnię i smażę około dziesięć minut, odwracając torebki co jakiś czas. Na drugiej patelni smażę plastry boczku do momentu, kiedy staną się chrupkie. Do miski z majonezem wsypuję sos sałatkowy Knorr i wszystko dokładnie mieszam. Pomidora oraz awokado kroję w plastry. Następnie rozkładam placki tortilli, smaruję je częścią sosu czosnkowego i układam na nich sałatę, plastry pomidora i awokado oraz chrupiący boczek. Upieczoną pierś z kurczaka wyjmuję z torebki, kroję w plastry pod kątem i układam na tortilli obok innych składników. Całość mocno roluję i kroję pod skosem. Wrapa B L T podaję z pozostałym sosem czosnkowym, frytkami lub sałatką. Smacznego!